Whispers in my mind are slowly drifting by.
Dzisiaj gotujemy dla Mai Staśko.
Dzisiaj gotujemy dla pani Mai, my a i krótkie.
I dla pani Spurek też. Kolejne danie sezonowe, kolejne danie dla wege świrów. Bardzo smaczny chłodnik litewski, rzekomo.
Nie wiem jak ty, ale ja zdarzyło mi się, że połączyłem chłodnik z piłką nożną, z euro. Jesteśmy w gorącym okresie euro, więc to jest idealne połączenie. Chłodnik, mecz, a po meczu piwko.
I z polskich produktów, zaznaczmy jedno, to będą polskie produkty.
Tak.
Są polskie buraki, tak zwana botwinka, ogórki gruntowe, które będą nam potrzebne.
Ten to taki typowo polski jest ten.
Tak. Rzodkiewki, też typowo polska.
Rzodkiew tak zwana.
Koperek, polski.
Ładny, zielony.
I szczypiorek, też polski. Do tego mamy oczywiście maślankę, jogurt, będziemy to jeść z ocet, też będziemy pić z jajkiem,
Ocet. Taki prawilny chłodnik. Tutaj nie ma żadnych napisów na jajkach, jajka są brudne. To jest dowód na to, że są to jajka po prostu, gdzie kury chodzą po naturalnym.
które wypadły z kloaki razem z moczem i z odchodami.
Tak.
I mamy trzy garnki.
Mamy trzy garnki. Ja już powiem, bo ja to rozszyfrowałem. W najmniejszym będą jajka.
Dwóch kucharzy. A, co się wydarzy? Będzie nam leciał chłodnik po twarzy, nie po brodzie. A, teraz wege świry w modzie.
To trzeba dodać, bo to dokupiliśmy, ale na całą pozostałą resztę 32 zł plus
Nie wiem, 3 złote.
35 zł, trzeba liczyć.
Że w ogóle chciałem powiedzieć, że w twoim sklepie, jeżeli chodzi o nabiał, to wybór jest taki znikomy.
Czy musisz kupić to, co jest?
Chciałem kupić maślankę, ale że była truskawkowa, pomyślałem sobie tak, kolorystycznie by pasowała, no bo by pasowała, ale smakowo trochę by zakłóciła harmonię, którą chcemy wprowadzić do naszych polskich stołów w te upalne dni.
Nie, ale smak. Jak macie zamiar kupować warzywa albo owoce, pojedźcie na bazar, bo tam z jednej strony jest wybór, a z drugiej strony też możecie troszkę poszukać lepszej ceny.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że tak jak przez wiele lat hitem było piwo z psikiem, tak teraz hitem tego lata będzie tak zwane siku z klaksonem.
Mhm. Jako że jajka i ziemniaki po prostu będą się gotowały, to nie będziemy tracić czasu. Lord za chwilę przystąpi do krojenia botwinki, a ja wrzucę te ziemniaki w mundurkach już do garnuszka. Nie wiem, czy się trochę nawet nie przeliczyłem, że za mały garnek, ale damy radę, jesteśmy profesjonalistami.
Garnek jak kondon rozciągnie się.
Na tym jajku jest po prostu jakiś śluz kury. Powiedz, którą część się je, bo nie wszyscy wiedzą może.
Wszystkie. Akurat jeżeli chodzi o chłodnik, będziemy jeść wszystkie części, tylko musimy sobie te buraki obrać. Buraki, które zadbają o to, że nasz chłodnik będzie po prostu kolorowy. Będzie w kolorze różowym. Różowym. Róż, jeżeli chodzi o róż, tutaj od razu odpowiadam. W tym roku, to lato, paznokcie należą do różu, bielizna pod kolor paznokci, czyli też różowe.
To zaraz zamienię miejscami, że tak powiem, jajka z ziemniakami, żeby ziemniaki były na większym ogniu.
Warzywa obieramy przed pokrojeniem.
Możemy je po prostu obrać. Chociaż znam wege świrów, którzy zamiast obierać na przykład warzywa, oni je wycierają ściereczką jakąś. Są takie bardziej chropowate ścierki i to jest podobno bardziej eko. Nie sprawiamy, że ten burak teraz płacze, bo obdzieramy go ze skóry, ściągamy skalp z buraka, tylko my go dotykamy go taką ściereczką i to podobno jest lepsze, ale my nie chcemy być lepsi, my jesteśmy po prostu ordynarnymi chamami. Posiekaliśmy sobie buraki, odcięliśmy łodygi. Tak, na pierwszy ogień wrzucamy same buraki, bo one będą się trochę dłużej gotować niż te łodygi. Dodajemy wody i później będziemy dodawać inne rzeczy, czyli łodygę, przyprawy. To musi się zagotować, żeby buraki zmiękły, dały nam kolor. Później to sobie ochłodzimy i będziemy dodawać całą resztę. Też czytałem wiele przepisów, gdzie do chłodnika też się dodaje bulion. My w związku z tym, że jesteśmy dzisiaj wege świrami, jest lato, nie chcemy jeść bulionu.
I lato jest.
A, co do picia! No generalnie to jest tutaj dużo, dużo będzie nabiału, więc alkohol tutaj nie zalecam, ponieważ no, alkohol ścina białko, więc może dojść do tak zwanego refluksu bez alkoholu. No. Nie wiem zresztą, czy weganie piją alkohol.
Czym się różni ogórek gruntowy od tego zwykłego? Ten zwykły jest dłuższy i ten ma takie brodawki, zobaczcie, na sobie, które i tak usuniemy, bo będziemy go obierać.
Obierać.
Obieramy je moją ulubioną obieraczką. Nie ma znaczenia, czy te brodawki są większe, czy są mniejsze. Jak jest dobra obieraczka, to wszystko ogarnie. Lubisz takie ogórki?
Nie, trochę jeszcze skilla ci brakuje, wiesz?
No słuchaj, jak ja bym codziennie obierał ogórki, to bym miał ten skill, ale go nie mam. No. Idzie mi coraz lepiej i jest tak zwany progres. I tutaj pozdrawiam oczywiście wszystkich piłkarzy z Progresu Kraków.
Już nam tutaj buraczki, jak widzicie, kolor dały. Dodamy troszkę ociupinkę octu. O, można oczywiście dać cytrynę, jak kto woli. My daliśmy ocet i według mnie moja teoria jest taka, że ten ocet, czy ten nawet z cytryny, to kwaśne, wyciąga kolor z buraków. Pozostałą część tej botwinki kroimy sobie na małe, małe kawałeczki. Czy ja dodaję też liść, znaczy z liśćmi, ale ja tak jakoś mocno za tymi liśćmi nie przepadam, więc z całości na pewno nie.
Jajka już zrobione. A ziemnioczki zaraz będą gotowe. U mnie zapach octu bardzo często w domu występuje, bo żona robi mikstury takie naturalne do czyszczenia lodówki, do czyszczenia szafek właśnie z octu i...
<clears throat> Więc wygląda sprawa tak. Tutaj już nam
Poci się.
się ugotowali buraki, jak widzicie. To musi ostygnąć. My pójdziemy na łatwiznę, wstawimy cały garnek do zlewozmywaka z zimną wodą.
A zimną mamy akurat, bo ciepłej nie.
A zimną mamy. A wąs w tym momencie zajmie się obieraniem, znaczy starciem ogórasów.
Jeszcze ze 3 minutki te ziemniaki. Rycz, mała rycz. Płacz maleńka, płacz, masz to u mnie od dziś. Ależ to dobrze mi idzie. Trzeba pamiętać, bo te ogórki nie są za długie. To jest taka bardziej średnia europejska, żeby sobie paluchów nie zjechać. Najważniejsze przy tarciu na tarce ogórków jest mocny uchwyt. Staramy się kciukiem i palcem wskazującym tego ogórka złapać sztywno, mocno. Czemu to muszą być ogórki gruntowe? Może ktoś z Was wie, napiszcie nam w komentarzu. Czy to rzeczywiście smak tego ogórka w tym chłodniku będzie no, zupełnie inny niż tradycyjnego.
Grunt, żeby był ogórek i dlatego gruntowy.
Aha, okej. Słuchajcie, ogórki już starte, tak to wygląda. A Lord teraz dorodne polskie rzodkiewki będzie również na tarce tarł. To jest prawdziwa polska rzodkiew, zobaczcie. Kawał rzodkiewki.
No dobra, no i ścieramy sobie teraz dla odmiany rzodkiewkę. Podobno nie wszyscy dodają rzodkiewkę. Rzodkiewki są zdrowe, są źródłem siarki, ale wiadomo, że siarka...
Tarnobrzeg.
Tarnobrzeg. Pozdrawiamy tutaj trenera Zielińskiego z tej okazji.
Od razu chciałem pozdrowić z tego miejsca wychowanka Siarki Tarnobrzeg, Dariusza Papieża, byłego młodzieżowego reprezentanta Polski, który kończył swoją przygodę z piłką właśnie w mojej drużynie w PKS-ie Radość. Możecie sprawdzić to na 90 minut.
Umugiela, którego też pozdrawiamy. Z tych resztek rzodkiewki znam wege świrów, którzy by ugotowali herbatę. Pozdrawiam pani Sylwio.
A ja obieram jajka. Obieramy jajeczka. Ładne jajka?
Mhm.
Kochani, ostatnia prosta, czyli zielenina. Kroimy sobie szczypiorek i koperek, które nadadzą naszemu chłodnikowi smaku, aromatu i przede wszystkim charakteru.
A i koloru.
Oczywiście wąsie tutaj muszę pochwalić, ale naprawdę nie dziwię się, że była pani prezydentowa, przyjeżdżała tutaj na bazarek po różnego rodzaju warzywa, bo szczypiorek jest prima sorcik.
Wszystko jest dobre.
No i co? I to samo robimy z koperkiem. I koperek ma to do siebie, że od razu bardzo charakterystycznie pachnie.
Tak samo jak Jacek Bąk się pojawia, to też tak.
Tak, tak zwany klakson.
Clarkson.
Klakson. To będzie magia, to będzie zabawa kolorami. Czas magii. Te warzywa możemy sobie tutaj delikatnie posolić.
Bardzo, bardzo ładnie to wygląda.
Bardzo ładnie. Tu mamy nasz chłodnik. Jesteśmy już na ostatniej prostej.
Jogurt naturalny.
Dodajemy sobie maślankę dla odmiany.
330 gramów, czyli razem 700. Kiedyś chyba jakiś jadłem chłodnik ze śmietaną. Napiszcie, czy być może w waszych stronach geograficznych właśnie dodaje się śmietanę, ale my dodajemy maślankę i dodajemy jogurt.
Gdzie jest kołyszka? Czemu wy ją w kółko chowacie? A, tu jest.
To wygląda jak lody marmurkowe.
No dobra, mamy jeszcze jogurt do dodania, ale w międzyczasie możemy sobie dodać nie marchewkę, rzodkiewkę i ogórka. Bardzo ładnie to wygląda. I dodajemy koperek i szczypiorek.
Czy ktoś się pytał, czy najpierw można dodać szczypiorek, a potem koperek?
Można.
Można. Można. Już teraz ludziom leci ślinka, już w tym momencie.
Tak, jest to gęste.
Kolejne 330 gramów, przepraszam, mililitrów jogurtu naturalnego.
I możemy to teraz sobie przyprawić pieprzem, solą. Niektórzy też dodają czosnek.
Ale my nie dodaliśmy. Chyba że chcesz, granulowany mamy czosnek.
Możemy ciutkę dać. Chłodnik.
Żeby to było prawilne, to powinniśmy to wstawić teraz najlepiej, jak ma ktoś po prostu dużą lodówkę.
No tak, do lodóweczki to wstawić, żeby to swoje odestali.
No. Odstało. No i co? No i przyszliśmy do tego momentu, który ja najbardziej lubię, wy najbardziej lubicie, czyli tak zwana konsumpcja właściwa. Młode ziemniaczki w mundurkach z koperkiem, jajeczko, chłodnik.
Kolory mi się podobają, bardzo dobrze to wygląda. Wyszło gęste, ale co mi się podoba, czuć te warzywa, każde z osobna tak naprawdę.
Jest fajnie. Ktoś zapyta, jak to smakuje? Jak chłodnik.
Sprawdźmy te pyrki. No wzór. Bardzo dobry remiks.
Ile nam to zajęło? 30-40 minut?
Mając nawet dwie lewe ręce, to nie jest jakieś turbo wyzwanie. Oczywiście, tak jak mówiłeś wcześniej, tutaj pełna zgoda, żeby w pełni się cieszyć tym chłodnikiem, no warto go wstawić na chwilę do lodówy, żeby to się tam wszystko, że tak powiem, sobą obróciło. Koperek, szczypiorek, rzodkiewka, ogóras, to wszystko jest.
Wszystko ze sobą współgra.
Nie powiem, parę skwarek by się tu przydało.
O, no i jest to danie sezonowe i zawsze mi się kojarzyło z letnią porą, z pogodą, z graniem w piłkę, z fajnym dzieciństwem i to jest właśnie ten smak.
Ile? 3 dychy, tak? Plus minus.
35 zł za wszystko, tylko umówmy się, nas jest tutaj trzech, ale jakby było pięciu, to też by się najadło.
To te... O i 6 też by się najadło. Tak naprawdę podejrzewam, że jakbyśmy to, co wrzuciliśmy do gara, to jest jakieś 2 dychy.
Można spokojnie to dwie dychy, a to, co wyszło górką, to po prostu możecie obdarować swoich bliskich albo zrobić przyjemność i zjeść taki chłodnik z sąsiadem.
Do szwagra, a szwagier już wie, co pod ten chłodnik. On będzie wiedział. Zaproście szwagra na chłodnik. Do tego też idealnie pasuje Schaboszczaczek, który go ostatnio też żeśmy jedli, też by tu pasowało. A do schabowego, już umówmy się, od schabowego do Ireny, no to jest droga prosta.
Mhm. Po prostu zróbcie taki chłodnik i przyślijcie zdjęcie. Życzymy Wam smacznego.
Pozdrawiamy wszystkich wegeświrów i miłośników hibernacji.